I z całych tych ryb, co miały być takie fajne, miały brać jak pojebane, został nam tylko wok, a na nim śniadanie.
I anal.
I analf abeta. Prawda, Marcin?
Tak, Krzysztof.
Możesz już zdjąć czapkę z latarką.
A wiadomo.
Już nie będzie ciemno.
Kto to wie?
Te gałgany trzeba utopić. Plum?
No co to jest?
Czemu mi go przeciąłeś?
Mam jeszcze pulpę taką pomidorową.
Dawaj pulpę.
Już?
Jeszcze możemy chwilę poczekać, aż się przyduszą. No. Jakie to są kalafiory? Brokuły. Inne wariaty.
Pulpie się ugotuje.
Pulpie to wiesz co. Do dziury tam.
No to umiesz je wypierdolić na powierzchnię wszystko.
Słucham?
Proszę?
Słucham?
Słucham?
Nie rozumiem, kolego.
A gówno?
<laughs> Nieszczęsne sidłacze stoją.
Podkarmiłem obierkiem pomidora
Bałunia.
i bałunie.
Oczywiście kolega tutaj kuchcuje ze wszystkimi zasadami BHP. Pomidory były myte zaraz przed wyjściem na ryby.
Chyba z progu.
Z tych ryb to chociaż się nam śniadanie uda, nie?
No myślę, że się aż zesramy.
<laughs> Ten zapach. Wow.
Mój?
Nie mówię o gnoju, tylko mówię o ogniu.
A.
Wiesz, Marcin, co to jest? To jest zapach.
Tak, tak.
Nie oszukuj, tylko prawdziwy pomidor ma sens. O ty świniaczu.
Tak, tak.
Pora już wykańczać danie.
Ja już jestem wykończony.
<laughs>
Jak jarzyna po prostu. Jak warzywo. Gdzie masz patyka myszorul?
Po 9:00 ciężkiej nocy przychodzi śniadanie. A jak to mówią, dłuższe czekanie, lepsze śniadanie.
Daj ściulu przykryć kalafiorka. Brokuła. Przykryj mnie tego brokuła natychmiast, powiedziałem.
Już muszę się zająć gotowaniem.